Tam.
Gość, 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 gość!
Gdzie? A, tam.
Minus 19, minus 38, minus 20, 39.
90 armora dostał. Ale ja mam wylew z tego zielonego gówna.
On jest sam, coś mi mówi, wiecie, chłopaki?
Idę po niego, spróbuję go maską zabić.
Nie idź, kurwa.
Będę szedł.
No zobacz, dwa ciepaki idą.
Miecznik, jedzie na tym.
<laughs>
Siada, jedziemy.
Ale go...
O, złoty ten, biorę to kurwa. O ty frajerze.
<laughs>
Sobie chociaż karabin mogłeś wziąć po mnie.
Artur podnoś.
Hopie, wiesz, ile on lutu będzie tam, gdzie ja zdechłem miał? O, właśnie go goni cel.
Uciekaj, masz rację. Uciekaj.
Jakaś pusia go bije.
No nyko!
<laughs> Sam to wleciałeś, widziałeś, kurwa.
No on mnie goni! O to chodzi.
O Jezu.
Nie podniesie nas.
Nie.
Gdzie tu on na mapie ma jeszcze? Tutaj masz. I tutaj masz jeden.
No nie no, tamto nie dolecę już. Jezus Maria, on mnie goni.
Tutaj masz jeden, tutaj.
Ale wiesz, że zaraz będziesz musiał stąd uciekać.
Ale no nie zdążę. Tutaj możesz.
<laughs> Chyba sobie ze mnie jaja robisz, co tu się dzieje, no.
On Kłen.
Brat taki żądny krwi był, że musiał mnie całą mapę gonić.
I albo on sam został, albo jeszcze z jedną osobą, <laughs> bo dwóch mu zdycha. Uratowałem ci dupę, cwelu głupi.
Dzięki.
O, lepszy karabin miał cwel.
Gdzie on kurwa jest? Gdzie on spierdolił?
O! No tutaj jest, tutaj! O, jak dobrze, że ten boss mi pomógł!
Zabiłem tego bossa.
Ten boss mi pomógł!
<laughs> Oh my goodness.
Ale ty co masz na myśli?
No rzucił w niego maską ognia i go to są dobiło.
Bitch.
No a ty cwel głupi.
To ja?
Nie, ten cwel głupi nawet mi nie pomógł i mu dwa razy dupę uratowałem.
Kurwa, zrzuciłem w jego maską, a to nagrane cwelu.
Czekaj.
Czekaj, to jest to.
Ej, idą ciapaty.
Mamy chwilę, idą z dwóch stron. Chodźcie, spierdalamy stąd, bo tu nie ma co.
Dostał minus 20.
Już.
Leży jeden.
Drugi też. Jeszcze jeden jest.
Oj, dobra, chciało mi się dobijać.
No ile on ma życia?
Dobra, dobra,
Pięknie.
Co jest?
ładnie, ładnie. Tylko trzeba, żeby ktoś podniósł.
Szybko rezuj, rezuj.
Keyboard, keyboard. Jezu, jestem z każdej strony atakowany. Ja!
Dajesz, robisz to. Uda ci się. Najgorsze jest to, że znowu strefa jest, kurwa, w tym gównie.
Kurwa, niewidzialny, niewidzialny jebany.
Gdzie niewidzialny? A, ten cfel.
No to ten, no.
Dobra, i tak nie żyje.
O kuźwa! To coś zrobił.
Złapałem się.
Jak on rotę zrobił.
Dobra, mój last fucking stand, bitches.
Sigma.
Daj mi.
Shotgun, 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 dawaj.
<laughs> Geralt!
<laughs>
Juice WRLD!
Juice WRLD!
Dawid mi na łeb wywalił.
Geralt z Rivii!
Gdzie jest?
Już gotowi, kurwa, dawaj. <laughs> No dobra, chuj, bo strefa.
Dobił kuźwa Geralta z Rybnika, uciekaj! Dawaj, uciekaj!
O, fuck. Się zdarzyło.
Jebany to jeszcze ugra.
Dawaj się chowaj do tego sklepiku i się lecz! Krzaczka sobie rzuć jeszcze.
Nie, biegnie do ciebie niewidzialny, spierdalaj.
O, fuck, mnie gonią!
Nie, fajnie. 3, 2.
GG, GG, GG.
Nie, on mnie nie widział.
GG, maskę słyszę.
On mnie nie widział, on mnie nie widział, ciota głupia.
Ale wiesz, lepiej się lecz.
O, Johnny Silverhand!
Johnny Silverhand!
O, no, nyga, no, nyga, no!
We need to win the Battle Royale.
Wow. Ej, ile on miał armora jeszcze?
Maybe the real battle, maybe the <laughs> real ranked game were the friends we made along the way.
Łe.
Miku!
No to
Miku, Miku, Miku.
Jedna powalona. I dobita. Gdzie jest druga?
druga maloła.
Gdzie drugi?
Powalona.
Patrz, patrz, patrz. Czekaj, zrobimy jej Miku Beam. Ty ją zastrzel. Dawaj.
Bramka dla kogoś.
Miku, Miku, kurwa, powalona, to gdzie jeszcze pozostali?
No drop jest powalony, szkoda, że pod nim.
Dobra, mam strzelbę, kurwa.
A ja nie mam, a chciałbym mieć.
Ale kuźwa wojna gangów, ten co steka strzela gangster, nawet nie celuje, znając życie. <laughs> Jest tu?
Muszę przeładować.
BUM!
Boże.
Ale kuźwa,
O, ale rozjebany.
Pluton egzekucyjny przyszedł.
Dosłownie.
O, idą jeszcze.
To jest ten, którego zabiłeś.
Niewidzialny.
<laughs>
Albo podniósł inny medalion.
Bierz ducha jakby co, Artix chyba. Pięknie, dobijaj.
Powaliłem, powaliłem.
Pięknie, pięknie.
Jeden po...
Pięknie, pięknie.
Bierz medalion ktoś z was.
Ja, Reniga, a! Uhu!
Gdzie on jest?
Na mnie. I za tobą będzie, za
O kurwa!
Maska, maska, miecz, cokolwiek.
to i jest tu.
Kurwa! Nie zdążyłem nawet zmienić.
Zaś ten Ereniega, kuźwa. A nie, to jest Levi, kuźwa.
No. Nie wiem, kto to jest, ale gówno zrobił, tak szczerze. Wagon.
Co?
Masz Lethal Company czy nie?
Nie, nie mam. Gość tutaj prawie leży.
O, nie trafiłem!
Leży.
Jeden powalony.
A drugiemu tajfun.
Zawracam!
Plecy, miecznik, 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 miecznik!
Gdzie tak skaczesz, cioto? Tak.
Drugi team idzie.
Dobra, on ucieka.
Tutaj za skałką jest.
No kurwa mać.
No to ty tak łazisz.
Jest, zabity.
Dobra, o, miał
No to z
Ładnie.
fioletowy karabin wy...
drugiej strony.
Nie ma ich tu.
Są w strefie. Oni muszą być w strefie.
Jest tutaj, przy mnie.
Aj, widzisz właśnie.
Dostał minus 15.
Idę tam. O, z tyłu.
Ej, za mną jest ktoś, za mną jest, za mną.
Rozjebany.
Walone.
Cześć,
Ostatni tutaj, ostatni tu.
a to ostatni został. Tak. Wow, 8.
Skąd? Z tyłu.
No gdzie on?
Idę po niego.
Gdzie on uciekł?
Nie widzę go. Idę, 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 kurwa.
Tutaj za drzewem.
Wszyscy go idziemy.
Jezus Maria, jak on ucieka!
No bo ucieka przed nami.
No, on malowa, on malowa.
Gdzie on jest?
No na dół zbiegł. Tam gdzieś.
Idę tam.
Jest u mnie.
Do strefy poszedł.
Znowu uciekł impaktem. Ja pierdzielę!
O, maską go rozjebał.
Elu.
Pięknie.
Dopiero emotkę dostałem tą. Dopiero teraz.
Zajebiście, szczerze.
Pięknie.
No bo ja jednego chłopa im zabiłem.
Ale to w sensie to w ogóle inny ten. Inny skład chyba.
Oj, chyba nie.
Minus 34, minus 34 zbity.
Po 36, o kurwa.
Minus 34 zbity.
Jak ja kurwa kocham tą wyspę.
Ja nic nie biję na tego. O, powaliłem, powaliłem typa.
No zajebiście, kuźwa. Dobijaj go.
Dobra, jest, powalony, dobity.
Ja im tak poobijałem samochody pięknie.
No, bardzo pobijane są moje auta.
Dobra, idę do was na wyspę.
Wyskoczyli, wyskoczyli.
Minus 34.
O, dostał, dostał dwa razy. Jezu, ale oni są mali. To jest strzelanie.
Jeden tutaj biegnie, w ogóle go wskrzesić. Przez most gość biegnie.
Dosłownie strzelanie w 3
Gdzie jest most?
No tutaj jest most, nie widzę go już.
piksele.
Minus 34.
A, widzę.
O, trafiłem go dwa razy.
108, ale to auto.
Minus 34, on tam kewa nie ma.
Zabity, powalony. On powalony jest.
Jeden autem uciekł.
Ja nie mogę.
Minus
Zabity.
Dobity, dobity.
34. Ucieka. Minus 34 znowu. Tam o.
Ja trochę dużo lamo wywaliłem tutaj.
Przy samochodzie.
Auto wybuchło. <laughs>
No wiem.
Dobra, bo musiałem zaraz skakać.
Dwóch typów zabitych z tamtego składu. O, biegnie tam, biegnie tam.
Tam znaczy?
No na pingu. Dwóch tam biegnie. A to za daleko, za daleko.
Widzę, widzę, kur...
Ja ich nie będę, nie, ledwo mogę w ogóle, ja ledwo ich widzę z tej broni.
O kuźwa, gość tu biega.
Tu znaczy?
U mnie, na dole, bo ja po Marka kartę pobiegłem.
A.
A, dobra, mamy kartę. Mamy kartę, uciekaj, uciekaj.
Wow. Się nie spodziewałem, że jeszcze mnie dwóch.
Biało, powalony. Ładnie.
Gość. Osrał mnie. Osrał mnie kucając. Minus 70. Gość tu ma 3 HP. Pięknie. Osrał mnie kucając. <laughs> Nie wytrzymam, co tu się dzieje.
Tu się dzieją dzikie gameplaye, synu.
Właśnie widzę, ojcze.
W ogóle jeden chłop, do którego strzelałem, zaczął biec w ścianę, rozumiesz?
Gdybym nie trafił w dystrybutor, to by było ciężko. <laughs>